Dzień dobry w sobotę. Mamy dzisiaj, jak to mówi biskup Ryś, piękne słowo. Ewangelia, którą czytaliśmy jakieś 2 tygodnie temu o sędziu, który, nie wiem jak to się mówi dokładnie, poprawnie, proszę mnie poprawić w komentarzach, o sędzi, który, <laughs> przypomniała mi się taka anegdotka z nowicjatu, kiedy uczyliśmy się łaciny, uczył nas taki starszy już prałat, proboszcz z wioski obok. I zawsze mi i Krzysiowi Krakowskiemu mówił, że bracie, ślicznie czytasz po łacinie, ale te końcówki to coś tak bardzo niewyraźnie. Właśnie, czytamy tą Ewangelię i chciałbym dzisiaj zrobić taki mały zabieg z tą Ewangelią. Tak trochę nieortodoksyjnie ją przeczytać. Tam jest zdanie, które jest włożone w usta tego sędziego, który mówi tak: Boga się nie boję, z ludźmi się nie liczę. To jest pół zdania tak naprawdę z jego wypowiedzi. Sam Jezus ustawia go jako niesprawiedliwego sędziego, ale ja bym chciał popatrzeć na to zdanie trochę w oderwaniu od całego tego kontekstu i zobaczyć, że otwiera nam to zdanie, czy to pół zdania, dwa wielkie tematy, które warto dzisiaj wziąć na swoją osobistą modlitwę, na cały dzień, żeby one ze mną popracowały. Robię to dlatego, że właśnie wtedy, kiedy czytaliśmy o te 2 tygodnie temu tą Ewangelię, to rozmawiałem z prawdziwym sędzią, takim współczesnym, i on mi powiedział, że on to pół zdania z tej Ewangelii czyta właśnie inaczej. Też tak myślałem, ale tak jakoś do końca nie miałem odwagi tego nazwać i ta rozmowa z Adamem właśnie mi pomogła trochę zobaczyć, że może warto właśnie tak powiedzieć o tej Ewangelii. I zobaczcie, ten sędzia mówi tak: Boga się nie boję. Jeśli weźmiemy list świętego Jana, który mówi, że Bóg jest miłością, a w miłości nie ma lęku, to musimy się mocno skonfrontować z tym zdaniem, że Boga się nie należy bać. Że bojaźń Boża, o której mówimy w Kościele, nie ma nic wspólnego z baniem się Pana Boga. Że bojaźń Boża to całkiem coś innego, to bardziej szacunek wobec Pana Boga. Nie można z jednej strony kochać i zarazem bać się tego, którego kocham, bo to jest patologiczna miłość, to jest miłość toksyczna, zła miłość. To jest trochę tak, że zobaczcie, że jeżeli jestem w relacji, w której kogoś kocham, to owszem, boję się nie tej osoby, ale boję się stracić tę miłość. A więc boję się, żeby nie zrobić czegoś, powiedzieć czegoś, pomyśleć czegoś, co będzie przeciwko osobie, którą kocham.
To nam bardzo zmienia myślenie o Panu Bogu, bo Bóg nie jest kimś, kogo należy się bać. To byłoby jakimś absurdem, że Bóg, którym przychodzi do nas i mówi: jestem Bogiem miłości, jestem Emanuelem, jestem Bogiem, który daje za ciebie twojego syna, mamy się go bać. Nie. Nie mamy się bać Boga, żeby to było jasne. Bóg nie jest kimś, kogo mamy się bać. Mamy się bać o to, żeby tej miłości nie zniszczyć, nie zgubić. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, którą możemy sobie dzisiaj wziąć bardzo mocno na tapetę z tej wypowiedzi sędziego ewangelicznego, z ludźmi się nie liczę. W kontekście tej przypowiastki to wiemy, że wygląda bardzo negatywnie. To taki człowiek, który ma wszystkich w nosie. Ale zobaczcie, że też to zdanie można odczytać bardzo pozytywnie. Zobaczyć, że w kontekście właśnie sędziego zdanie z ludźmi się nie liczę jest bardzo poprawnym zdaniem, bo ono może pokazywać głęboką dojrzałość tego człowieka. Sędzia to ten, który ma rozsądzać, to ten, który ma wydawać wyroki, który ma oceniać. A więc musi być niezależny w swoim myśleniu, w swoim mówieniu i w swoim działaniu. A więc z ludźmi się nie liczę, to może być obraz tego, że to jest człowiek dojrzały, który rzeczywiście żyje swoim życiem, ma swoje określone poglądy, ma swój określony sposób na życie. Jest wielu ludzi, którzy żyją opinią innych i tej opinii podporządkowują swoje myślenie, swoje decydowanie i swoje działanie. Jest wielu ludzi, którzy swoje życie zawodowe opierają na opinii innych ludzi. W zależności od tego, co jest modne i popularne, tak mówią. Jest wielu ludzi, którzy na przykład w zakonach, dzisiaj rano mówiłem kazanie i były siostry zakonne i właśnie też im powiedziałem, żeby o tym pomyślały, że jest wielu ludzi w zakonach, którzy żyją tak zwanym posłuszeństwem, wcale nie będąc w sercu posłusznym, ale się boją, w związku z tym są bardzo zależni od ludzi. Żadna forma życia, czy to będzie małżeństwo, czy to będzie życie zakonne, czy to będzie życie zawodowe, nie może być życiem, w którym żyję tak, jak chcą inni, żebym żył. Albo coś jest moim pozytywnym wyborem, moją decyzją, albo tak naprawdę nie mam swojego życia. A więc zobaczcie, że te pół zdania sędziego z dzisiejszej Ewangelii jest świetnym motorem, inspiratorem do tego, żeby rzeczywiście popytać siebie dzisiaj, co to tak naprawdę znaczy, że jestem człowiekiem zależnym lub niezależnym od ludzi. Że liczę się z nimi lub się z nimi nie liczę.
I może warto zobaczyć, że tak naprawdę wcale nie jesteśmy wolni. Podejrzewam, że takiego człowieka na 100% wolnego nie ma, bo wszyscy jesteśmy w jakichś relacjach, w jakichś układach świadomych czy nieuświadomionych, ale jesteśmy i chodzi chyba o to w dojrzałości, żebyśmy jak najbardziej byli świadomi tego, co się za nami dzieje, dlaczego myślimy, działamy w taki, a nie inny sposób, ale też nie uciekali w taką mitologię, że ja jestem człowiekiem kompletnie niezależnym. No nieprawda, bo najlepiej to widać wtedy, kiedy jesteśmy sami, kiedy się modlimy na przykład, albo kiedy robimy sobie jakąś refleksję na temat swojego życia. Mam nadzieję, że coś takiego robicie. To wtedy widzimy, że tak naprawdę jesteśmy bardzo ludźmi, którzy się liczą z ludźmi, ale w taki negatywny sposób, w tym sensie, że liczą się z opiniami ludzi. Chodzi o to, żebyśmy się Boga nie bali, żebyśmy byli ludźmi, którzy żyją miłością do Boga i żebyśmy byli ludźmi, którzy dzięki tej miłości są wolni coraz bardziej. I to jest coś, co potrzebuje klamry i tą klamrą jest pierwsze zdanie dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi, żebyśmy się nieustannie modlili. A więc zobaczcie, że chrześcijaństwo to nie jest duchowość na zasadzie rano pacierz, wieczorem pacierz, przed jedzeniem pacierz, czy tam modlitwa. W ciągu dnia mam swoje życie. Chodzi o to, żeby się cały czas modlić, że jest modlitwa moim oddechem, że od rana do wieczora jestem cały czas w relacji z Panem Bogiem. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że czym bardziej jestem w relacji z Panem Bogiem nieustannej, cały czas żyję i świadomością tego, że On jest w moim życiu obecny, tym bardziej jestem Jego bliżej, to po pierwsze, więc tak dla mnie osobiście. Po drugie, obecność Pana Boga w moim życiu pozwala mi być coraz bardziej niezależnym. A jeśli jestem w obecności kogoś coraz bardziej, to coraz mniej się go boję. A więc oczyszczam swoją motywację i intencję bycia człowiekiem, który jest wierzący, człowiekiem, który nazywa siebie chrześcijaninem. Zobaczcie, pół zdania. Ono pozwala nam dzisiaj naprawdę zrobić, pomoże pomóc nam zrobić niezłą rewolucję w naszym myśleniu, w naszym nawróceniu. Zobaczyć, że bardzo często jesteśmy w relacji, jako ludzie pobożni, w relacji lęku przed Panem Bogiem i to się wiąże z automatycznym chamstwem wobec ludzi, a możemy być w relacji miłości do Pana Boga i wtedy jesteśmy coraz bardziej z jednej strony niezależni w relacjach z ludźmi, a z drugiej strony jesteśmy niezależni dobrze. To znaczy to nie jest destrukcyjne dla innych, ale to jest coś, co daje mi wolność do tego, żeby być człowiekiem wolnym. Nie bać się wszystkich szantażystów, wszystkich tych, którzy emocjonalnie, psychicznie Czy nawet fizycznie nas szantażują. Nie bać się tych, którzy mówią, że mogą nam coś zrobić. Nic nam nie mogą zrobić. Oczywiście fizycznie mogą nas zabić, ale jakby nic więcej. Bo żyję w obecności Pana Boga, bo wiem, kim jestem, bo wiem, jakie jest moje myślenie i dlaczego ono takie jest, bo wypływa z tego, że jestem blisko Niego. Sobota, dzień sprzątania, wiem, dużo roboty, ale myślę, że warto mieć z tyłu głowy właśnie to pół zdania z dzisiejszej Ewangelii. Boga się nie boję, z ludźmi się nie liczę. Można odczytać dosłownie, a można zobaczyć, że w tym zdaniu jest pełen bagaż różnych motywacji do tego, żeby rzeczywiście zmienić swoje myślenie. To co? Życzę Wam dobrej soboty i do widzenia jutro w niedzielę. Trzymajcie się.